Zastanówcie się nad tym, jakie szkolenia mieliście przez ostatni rok w pracy. Być może były to szkolenia z różnych mniej lub bardziej zaawansowanych narzędzi, których używacie na co dzień. Z procedur, z compliance, jakieś szkolenia menedżerskie. A czy było tam szkolenie z budowania samoświadomości? Zgaduję, że niekoniecznie. A szkoda. Cześć! Z tej strony Karolina Krzywicka z OMG Studio. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który uważam za kluczowy do osiągnięcia sukcesu zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Mianowicie rozwijaniem samoświadomości. Zacznijmy od tego, czym właściwie jest samoświadomość. To zdolność do rozumienia siebie, swoich emocji, wartości, celów i wpływu, jaki wywieramy na innych. Brzmi jak coś istotnego, prawda? Samoświadomość pozwala nam lepiej zrozumieć siebie. Brzmi banalnie, bo przecież teoretycznie każdy z nas siebie powinien znać bardzo dobrze. Ale zdumiewająco dużo przychodzących do mnie klientów nie wie, czego konkretnie im w życiu brakuje. Dlaczego cały czas czują napięcie albo czują się trochę nieszczęśliwi, chociaż teoretycznie do szczęścia niczego im nie brakuje. I żeby się dowiedzieć, o co chodzi, muszą poznać siebie. Samoświadomość pozwala nam również rozumieć, jak to, co mówimy i robimy, albo czego nie mówimy i nie robimy, wpływa na innych. Proste rzeczy. Na przykład, czy naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, jak nasze wskazywanie wszelkich możliwych zagrożeń wynikających z pomysłów innych, a pomijanie jakichkolwiek zalet tych pomysłów wpływa na innych? A czy w ogóle zdajemy sobie sprawę z tego, że tak robimy? Naprawdę, spotykam menadżerów, którzy uważają, że są skromnymi, uważnie słuchającymi innych, rozsądnymi osobami. A jak poprosisz ich pracowników, aby opisali swojego szefa jednym słowem, to pada takie niezbyt ładne, czyli dupek. Rozumienie tego, jak inni ludzie czują się w naszej obecności, magicznie poprawia nasze relacje z nimi, z bliskimi, współpracownikami, klientami oraz pozwala podejmować bardziej świadome decyzje. Samoświadomość pomaga nam identyfikować nasze mocne strony i obszary do rozwoju. Jeśli znamy siebie lepiej, łatwiej jest nam wybrać umiejętności, które chcemy rozwijać i na czym chcemy się skoncentrować, co wpływa na podnoszenie jakości życia osobistego i zawodowego. Przechodząc do sfery zawodowej, znajomość siebie jest kluczowa dla skutecznego przywództwa. Poznanie swoich mocnych i słabych stron pozwala menadżerom, i nie tylko im, stawać się liderami oraz budować efektywne zespoły, bo wiedzą, co potrafią robić dobrze sami, co mogą pozostawić do zrobienia innym, a gdzie muszą poprosić o pomoc. To również klucz do efektywnego zarządzania stresem i podejmowania mądrych decyzji w biznesie.
Zgaduję, że teraz niektórzy z Was pomyśleli, dlaczego z tego nie ma szkoleń. No cóż, najczęściej dlatego, że liderzy nie zdają sobie sprawy z tego, że to tak ważne. Czasem ważniejsze od tabel przestawnych w Excelu, bo o tym są filmy na YouTubie. Ale na szczęście można to zmienić. Każdy z Was może. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli podobają Wam się takie tematy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach oraz subskrybować kanał, aby Wam nic nie umknęło. Do zobaczenia w kolejnym filmie.